Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy na Dzikiej Ochli koło Zielonej Góry. Jest to weekend mikołajkowy, jesteśmy w trakcie warsztatów rodzinnych. Już za moment wejdziemy do środka, do namiotu zobaczyć, co tam takiego się dzieje. Zapraszamy.
Witam serdecznie, mam na imię Karolina. Jesteśmy na Dzikiej Ochli, gdzie dzisiaj zajmujemy się stroikami świątecznymi. Robimy stroiki na Święta Bożego Narodzenia, także ozdabiamy bombki, malujemy je na nasz wigilijny stół.
Tutaj widać głównie dzieci z rodzicami pilnie pracują nad ozdobami. Z czego można wykonywać te ozdoby?
Dostaliśmy tutaj świerk, bombki, które zostały ufundowane, wszelkie ozdoby, szyszki, nawet suszone pomarańcze, są z, dre- z drewna wycinane ozdoby. To wszystko można przykleić na klej na gorąco, możemy robić zawieszki ze wstążek, cały karton. Dzieci po prostu wchodzą tutaj, wybierają, przebierają, mielą te wstążki, żeby się dokopać do tej najpiękniejszej, wymarzonej, która będzie przyozdabiała ich stroik.
Weekend mikołajkowy w pełni. Jak to dzisiaj wygląda?
No dzisiaj przede wszystkim warsztaty. Już od samego rana dzieciaki pracują razem z rodzicami, szykują pierniki, wypiekają, robią dekoracje świąteczne, odlewają świeczki z wosku pszczelego. No cały czas praca jest pięknie, jest, wszyscy są zadowoleni, uśmiechnięci.
Zajmujemy się w naszej pasiece Miodobelli w Grabicach pozyskiwaniem miodu, ale także wykonujemy właśnie z wosku świece. I wykonujemy je nie tylko z samego wosku, który mamy w formie roztopionej, ale również z węzy, która jest produktem zrobionym po to, abyśmy go mogli użyć też w ulu.
Może Pani zdradzić jakieś tajniki, jak przygotować udane pierniki na święta względem tego, co tu się dzieje?
Przede wszystkim dużo miłości i cierpliwości, bo tak naprawdę każdy piernik jest chętnie zjedzony przez dzieci czy przez nas. Zawsze aromatycznie pachną i kuszą. <laughs> W ogóle jestem zadziwiona, jak niektóre dzieci świetnie wałkują, więc chyba ćwiczą z rodzicami. Oczywiście jak zwykle furorę robią lukry kolorowe i posypki. Jak Państwo będą dłużej, to zobaczą na pewno kolorowe buzie <laughs> dzieci, które podjadają właśnie te ozdoby.